Witajcie kochani, jak zawsze ciepło i serdecznie Was pozdrawiam. Już kiedyś, dawno temu, lata temu w Gilotynie mówiłam, że Zbigniew Ziobro, wówczas jeszcze europoseł, jeśli dobrze pamiętam, to jest taki człowiek i to jest taki polityk, który musi coś wyjąć i pokazać, żeby poczuć się dobrze. Wówczas chodziło o immunitet pokazany w jakiejś sytuacji, a dziś chodzi o broń. Kompletnie nie kupuję wyjaśnień, które pojawiły się w przestrzeni publicznej dotyczące broni, którą miał za paskiem Zbigniew Ziobro. Nie kupuję tego w tak wielu wymiarach. Może się to wydawać błahą sprawą, ale powiem o tym, ponieważ moim zdaniem fakt, że Ziobro, minister sprawiedliwości, nosi broń i nosi ją w taki sposób, żeby wszyscy zobaczyli, bo mam poważne wątpliwości, czy to był przypadek, że ten wiatr odsłonił tę broń, to jest symbol pewnego szerszego zjawiska i warto na przykładzie tej broni powiedzieć nie tyle o broni, chociaż też co o samym zjawisku. W kopalni Bełchatów na briefingu prasowym Ziobro nachylił się i okazało się, że ma broń za paskiem. To jest rzeczywiście, jak stwierdzili eksperci, precedens i to jest taka sytuacja, nie wiem czy jedyna w ogóle na świecie, jeśli oczywiście licząc cywilizowane kraje, no bo nie mówię o republikach bananowych i o krajach trzeciego, czwartego świata. I moim zdaniem to przypuszczenie nie padło w przestrzeni publicznej, ale ja bym je chciała teraz publicznie wyrazić. Moim zdaniem to mógł nie być przypadek, tylko świadomy element zaplanowany, świadomy element kampanii wyborczej. Zbigniew Ziobro, jak każdy słaby człowiek, bo ja uważam go za słabego człowieka, słabego polityka, ale też po prostu słabego charakterologicznie i osobowościowo, ma naturalnie potrzebę i w, w psychologii nazywa się to potrzebą kompensacji. Czasami mówimy też o noszeniu maski, udawania, że jest inaczej, czyli im bardziej słaby jest człowiek, im mniej odważny, im mniej prawy, im mniej sprawiedliwy, im mniej uczciwy, im mniej posiada odwagi cywilnej, charakteru i osobowości, tym bardziej czuje potrzebę właśnie na zasadzie kompensacji, żeby udawać, że to wszystko ma. To jest jakaś jego obrona przed własną słabością oczywiście, ale nie będziemy się tu wgłębiać w analizę psychologiczną. Krótko mówiąc, człowiek, który jest świadomy swoich braków, a jest na przykład politykiem, robi wszystko, żeby nie pokazać tych swoich słabych punktów, żeby nie pokazać braku odwagi, żeby nie pokazać słabości, żeby nie pokazać strachu, żeby nie pokazać braku uczciwości.
Nic nie kojarzy się bardziej z tymi cechami niż taki archetyp szeryfa. Poza tym archetyp szeryfa to jest w ogóle archetyp takiej bardzo patriarchalnej męskości, który tak się składa, bardzo przemawia do wyborców PiSu, Zjednoczonej Prawicy, Zbigniewa Ziobry. Więc sądzę, że Zbigniew Ziobro usiłuje się pokazać jako szeryf, ponieważ nie tylko spełnia to jego takie osobiste, psychologiczne potrzeby, on im bardziej jest nikim, tym bardziej chce pokazać, że jest kimś, ale przede wszystkim przemawia do jego elektoratu, do jego politycznej publiczności. Pokazuje go tak, jak on chciałby się pokazywać. Co oznacza w świecie, w którym żyje Zbigniew Ziobro i jego wyborcy, noszenie broni za paskiem. Noszenie broni za paskiem oznacza bycie silnym mężczyzną, bycie facetem, który potrafi nie tylko obronić siebie, ale obronić innych. To jest też bycie mężczyzną, który bierze swój los we własne ręce. On nie czeka, aż inni załatwią jego sprawę za niego. On sam to zrobi. On potrafi wyjąć spluwę i wymierzyć sprawiedliwość. Taki brudny Harry, powiedziałabym. Takie to stwarza wrażenie. No nie na mnie i pewnie nie na państwu, ale mówimy cały czas o tym elektoracie Zbigniewa Ziobry. To jest gość ze spluwą za pasku, którego kojarzymy z westernów Sama Peckinpaha. Kocham, mówiłam wam to już, kocham te westerny, chyba sobie znowu obejrzę Pat Garrett i Billy Kid. To jest gość, który idzie po miasteczku takim krokiem koguta, wyprostowany i on się, słuchajcie, nie rozdrabnia. Jak wyjdzie jakiś bandzior, to on obraca ten rewolwer, wyjmuje spluwę i strzela. I w każdym pojedynku w samo południe on zwycięży. Takie moim zdaniem wrażenie próbuje zrobić Zbigniew Ziobro i moim zdaniem z tą bronią to nie był przypadek. Oczywiście, panie Zbigniewie, jeśli mnie pan ogląda, nie zrobi pan takiego wrażenia, ponieważ czego prawdopodobnie nie jest pan świadom, nie ma pan kilku elementów, które są niezbędne do wytworzenia tego wizerunku. Nie ma pan choćby pierwiastka odwagi cywilnej, nie ma pan choćby widocznego przynajmniej gołym okiem, bo nie wiem oczywiście, czego tam w ogóle nie ma, ale mówię o tym, co widać gołym okiem. Ludzie, którzy próbują wytworzyć pewne wrażenie, nie są świadomi faktu, że pierwszą zasadą P R-u jest budowanie na prawdziwych cechach. I to jest udany P R. Jeżeli chcemy zbudować sobie markę, która będzie trwała i która będzie wiarygodna, to każdy specjalista powie Wam, że musimy budować na cechach, które są, ponieważ wcześniej czy później wychodzi się z roli. Nikt nie potrafi grać w nieskończoność i jeżeli opieramy swój nowy wizerunek na całkowicie fałszywych, zmyślonych cechach, to się szybko skończy wyjściem z roli. Dlatego bierzemy prawdziwe cechy I na nich budujemy wizerunek. Jeśli są to cechy, które postrzegamy jako negatywne, to staramy się zrobić z nich coś dobrego. Na przykład przychodzi ktoś, kto mówi, że on za szybko mówi, za szybko działa, jest zbyt impulsywny na przykład. No to próbujemy, budując mu P R, zrobić, nie walczyć z tymi cechami, nie udawać, że on ich nie ma, tylko zrobić z nich coś dobrego. Na przykład przedstawić tego człowieka jako człowieka może impulsywnego, ale autentycznego, szczerego. Takiego, który nie oszukuje, nie gra i nie udaje. Krótko mówiąc, zamieniamy coś, co on uważa za słabość, w atut. Jeżeli ktoś jest pozbawiony emocji, empatii, jest taki trochę robotyczny albo introwertyczny, mówi powoli, może być trochę nudnawy w wywiadach, to wtedy spece od P R-u starają się przedstawić to jako pewien namysł. Osoby, które wolniej mówią, wyglądają na bardziej władcze, ale też wyglądają, jakby bardziej wiedziały, o czym mówią, jakby bardziej budzą zaufanie, bardziej im można zaufać, no bo przecież one się zastanawiają, zanim coś powiedzą. I znowu sytuacja, w, w której ktoś uważa, że jego wadą jest taki brak emocji, może energii, zamieniamy ją w coś pozytywnego. Ziobro tego nie rozumie i dlatego nie rozumie, że jeśli chce się publicznie grać rolę szeryfa, mocnego faceta, faceta, który zwycięża w tym pojedynku w samo południe, w tej filmowej scenie, to musi mieć w sobie te bazowe cechy. Jeżeli chce być szeryfem, to musi mieć tę energiczność, refleks, szybkość działania, wypowiedzi. Musi nie być pozerem, a być raczej facetem kojarzonym z działaniem. Ziobro taki nie jest. Ziobro jest facetem, wystarczy przeczytać książkę Renaty Grochal i wiele innych też dobrych publikacji, które były na jego temat. Było ich na tyle dużo, że wiemy, jaki jest naprawdę Zbigniew Ziobro. I on, moim zdaniem, opinii publicznej się kojarzy z facetem, który siedzi w zaciszu gabinetu, działa cudzymi rękoma i zbiera haki na oponentów, na przeciwników politycznych. To jest raczej mistrz zakulisowych intryg. To w ogóle nie jest mężczyzna, który się kojarzy z działaniem, z szybkością, ze skutecznością, z jakąś walką wręcz, a tego też wymaga używanie broni, z takim bezpośrednim stawianiem czoła niebezpieczeństwu. I dlatego, czego Zbigniew Ziobro nie rozumie, bo on prawdopodobnie jak każdy, kto posługuje się intrygami, marzy, żeby być taki odważny, ale on nie rozumie, że nie jest w tym wiarygodny, bo nie ma tam nawet śladu jego prawdziwych cech. Jeżeli chodzi o fakty i o takie tłumaczenia, które wyszły z Ministerstwa Sprawiedliwości, że ta broń jest konieczna, to jest zresztą kolejna próba przedstawienia Ziobro jako jakiegoś ściganego sprawiedliwego. Wyszło takie tłumaczenie, że na Ziobrę wydano wyrok śmierci, że dostaje groźby, że król dopalaczy wydał rozkaz ścigania go. Być może.
Ale pamiętajcie, że to jest minister sprawiedliwości, on ma ochronę, a już na pewno na sto procent ją ma w sytuacji, gdyby ktoś na niego wydał jakiś wyrok śmierci czy ścigał go. Więc mówimy o człowieku, który ma ochronę, który gdziekolwiek się nie ruszy, na pewno ma tą ochronę. No inaczej byłaby to straszna, nieprawdopodobna nieodpowiedzialność. Ktoś powinien za to odpowiedzieć, więc zakładam, że Ziobro ma tę ochronę. Zresztą wygląda mi na człowieka, który chciałby ją mieć, nawet gdyby go nikt nie ścigał, a, a tym bardziej jeśli ktoś nastaje na jego bezpieczeństwo. Więc ta ochrona i tak jest, patrzy i ona o wiele szybciej zareaguje, bo, bo więcej też widzi, niż zdołałby to kiedykolwiek zrobić sam Zbigniew Ziobro. Dlatego kompletnie nie kupuję tego argumentu, że on jest czymś zagrożony i potrzebuje ochrony. Poza tym, słuchajcie, jeżeli Ziobro byłby tym politykiem, który jest zagrożony, to co powiecie o Donaldzie Tusku, przeciwko któremu wytacza się całą machinę, w nienawiści, machinę nienawiści? Co powiecie o Krzysztofie Brejzie? To oni chyba powinni się stawiać wszędzie z miotaczami ognia i, i z jakimiś dronami, jeśli z armatkami, z armatami, jeśli Ziobro potrzebuje broni. Na koniec, każda osoba publiczna jest w niebezpieczeństwie. Między innymi za sprawą polityków takich jak Ziobro, którzy rozbudzili tak dużą nienawiść w ludziach, że każdy, również ja, kto publicznie wyraża poglądy, polemizuje z czymś, wyraża jasne, zdecydowane opinie i naraża się na niechęć, co najmniej w tej sytuacji połowy obywateli, dostaje obelżywe, plugawe listy i pogróżki. Ja mogę pokazać pani, panu Ziobro listy, pani Ziobro, freudowska pomyłka, listy, które dostałam przez ostatnie dwa lata. Niech sobie spojrzy na te epitety, życzenia śmierci, groźby gwałtu, groźby y, śmierci, wypadku, no najrozmaitsze plugastwa. I tu wcale nie jestem wyjątkiem. Każdy dostaje takie listy. Ja nie mówię, że to jest normalne, bo to nie jest normalne. Ja tylko mówię, że gdyby z tego powodu każda osoba publiczna miała mieć ochronę, a Zbigniew Ziobro ją ma, przypomnijmy, z urzędu i może mieć, to naprawdę połowa tego kraju musiałaby chodzić z obstawą. Na pewno nie potrzeba tego osobie, która i tak już chodzi z obstawą na bank, zwłaszcza w obliczu gróźb. Lepszą drogą, panie ministrze, jest tonowanie emocji i stworzenie takich warunków do życia w kraju, żeby ludzie mniej się nienawidzili, nie żerowanie polityczne, nie wygrywanie wyborów nienawiścią i podziałami, tylko solidarnością. Jest też nie tylko wyciszanie nastrojów, ale stawianie na bezpieczeństwo, stawianie na dialog i pokazywanie też swoją postawą ludziom, że należy ze sobą rozmawiać i należy ze sobą współpracować, zamiast morderczo i mściwie się kłócić. Tyle chciałam powiedzieć o tej sytuacji. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia za parę dni.